A kto to z tyłu jedzie?
Miałeś pokazać.
Deadpoolek? Bibuś, babuś, uuu. Łopanie! Wichurę mamy, to znaczy deszcz. Klimę na szyby ustaw. Chuj wie, o co chodzi? Jak to ty?
Ale ja już, już odparowują mycha, widzisz powoli.
No. Aaaa! Nie mogę telefonem ściszać. Pierdolę, nie bez muzyki jedziemy zaraz.
A ogromny rekin chciałby zjeść śniadanie.
Oła! <laughs>
Mycha, audio albo font.
Nie działa! Nie działa! Dupę mi parzy! Co ty włączyłaś? Słuchajcie, dostaliśmy komunikat, że w tym ekranie akumulator pada. O Jezu, mycha, nie dam rady nie jechać.
Za kilometr jest stacja, czy mam stanąć?
Tak! No.
Zobaczę prawa albo coś.
No. Szukasz karczmy jakiejś, ha? Szukasz?
Ja?
No. Lejsy, lejsy, lejsy! Cześć, jestem z mamą na wakacjach. Uuu.